Kapusta, którą widzicie za mną, jest to kapusta odmiany Jaguar. Dla mnie, jako dla producenta, jest niezwykle istotne, aby kapusta miała wyrazisty smak, aromat oraz wartości odżywcze. Nasze gospodarstwo ma certyfikat uprawniający nas do produkcji ekologicznej niezmiennie od ponad 10 lat. W tym roku zdecydowaliśmy się na produkcję kapusty białej. Nie jest to łatwa produkcja ze względu na duże zapotrzebowanie na wodę oraz ze względu na presję szkodników. Kapusta jest produkowana metodami ekologicznymi, ponieważ z natury nie lubię produkcji konwencjonalnej. Uważam, że produkcja ekologiczna, mimo tego, że jest trudniejsza, daje nam więcej, gdyż nie ma żadnego balastu, który zostawiają wszelkie nawozy, środki ochrony roślin. Nawet jeżeli weźmiemy pod uwagę taką samą uprawę, gdzie jest kapusta biała konwencjonalna i biała ekologiczna, biała ekologiczna zawsze będzie lepiej rosła, gdyż każdy oprysk, każda ingerencja chemią wpływa negatywnie na roślinę, co później przekłada się na nas, na konsumentów. Uprawa ekologiczna tym się różni od produkcji konwencjonalnej, że trzeba włożyć o wiele więcej pracy, środków oraz serca.